Specjalność mojego domu jest spaghetti. Teraz uważaj, jaki będzie numer. Magda pojawiła się w moim życiu trochę znienacka i aż sam nie mogłem uwierzyć, że idzie mi z nią aż tak dobrze.
Robi się późno, powinnam chyba już...
No zaczekaj. Ja mam jeszcze jedną butelkę.
Rozumiem, że jesteś dobrze przygotowany.
A nie, no to nie o to chodzi. Po prostu to jest dobre, smaczne wino.
Zadzwonisz po taksówkę?
Jasne.
I ona się zgodziła?
Normalnie nie mogę w to uwierzyć. Dalej nie mogę. Będę miał żonę.
Niesamowite. Przecież jak z nią rozmawiałam, to ona wyglądała na normalną babkę. Kto by pomyślał?
Po prostu szok.
No. Ty, a co to są za puszki?
Dla małego.
Tak?
No nie no oczywiście, że nie teraz. W końcu się jeszcze nie urodziło, ale za rok, za półtora, jak znalazł.
Jakiś geniusz. Postawił swój samochód tak, że mogłem wsiąść tylko z drugiej strony, a z drugiej strony mam zepsute drzwi. No i przyciskałem się przez tylną szybę na tylne siedzenie, no.
Jakiś facet cię szukał.
Jaki facet?
No bo ja wiem, jaki normalny.
Jeżeli można tak nazwać kogoś, to jest właścicielem najnowszego Porszaka.
Bo pierwsze to od 2 miesięcy nie jest najnowszy model, a po drugie nie wiadomo, czy jest właścicielem. Może kupił na kredyt.
To też jest właścicielem.
Albo ukradł.
A czego chciał?
Pewnie coś kupić, albo sprzedać, albo wynająć, jak to bywa w agencjach nieruchomości.
No ale szukał mnie?
Dzień dobry. A panie Gustawie zapraszam do mnie do gabinetu. Z raportem.
Z jakim raportem?
Nie wiem.
No i gościu mnie zaczepia, tak z cicha pęk. Gdzie tu niby można dostać coś mocniejszego? Ja od razu mało co nie palnąłem, że zapraszam go na zaplecze. Matko, coś mnie nagle olśniło.
Kontrola.
Gdzie?
Olśniło się, że to może być kontroler z inspekcji handlowej.
No tak, dokładnie tak. I jeszcze jak się zakamuflował. Porszakiem przyjechał, że niby na państwowej posadzie. Co za dzień. Wcześniej wyrzuciłem stąd harcerza. Przyszedł, dopytywał się o striptease.
Nie no, rozumiem. Urodziny babci to poważna sprawa. Następnym razem. No. Myślę o tobie, wiesz? Tak.
Ktoś naopowiadał małemu, że jest tu taniec go-go, no. A właściwie ten mały to też mógł być kapuś.
A ty co taki przygnębiony?
Umówiłem się z Magdą i odwołała.
O, to nawet lepiej, dopóki inspektor nie przestanie węszyć, wiesz, a lepiej przystopować.
A to co konkretnie masz na myśli? Mam się położyć na podłodze i udawać trupa?
Nie, ale wiesz, lepiej nie zwracać tam na siebie uwagi. To on!
Spokojnie. Udawaj, że przyszedłeś pooglądać książkę.
Ty, ale ja już mu powiedziałem, że jestem tu właścicielem.
A powiedziałeś mi, że za półkami masz 20 skrzynek nielegalnego alkoholu?
Nie.
To chociaż tyle.
To jest inspekcja, na pewno inspekcja.
Zachowujmy się kulturalnie, z godnością, jak przystało na prawdziwych dżentelmenów, patrz. No, widzieliście? I tak trzeba trzymać. Opanowanie, stary, opanowanie. Jezus. Zabiję go normalnie? No?
Cicho. Jak? To jest na pewno inspektor, jak go zabijesz, to nigdy nie dostanę koncesji.
A co ty się tak pieklisz, bo facet ma ładną dziewczynę?
To nie jest jego dziewczyna.
Wygląda jednak, że jego.
Nie ma nic mocniejszego. Nic a nic.
Tak. To co to za lokal? Dziewczyn nie ma, piwa nie ma.
Chwileczkę, jestem pewna, że zaraz coś się znajdzie.
Nie ma nic. Nie ma licencji, nie możemy sprzedawać.
Znajomy mówił, że jest tutaj przejście do drugiej wysokoprocentowej części lokalu.
Gustaw, spokojnie. To normalne, że facet też chce się załapać na karuzelę.
Na co?
Może ona specjalnie z nim flirtuje, żeby sprawdzić, czy ci zależy.
Ale ona nie ma pojęcia, że ja tutaj jestem.
Ale ty sobie nie zdajesz sprawy, jak skomplikowane bywają strategie selekcji partnerów seksualnych. Ich złożoność przerasta ciebie, przerasta ją, przerasta nawet mnie.
No nawet jeżeli ta sytuacja jest taka złożona, no to co ja mam robić?
To nieprawda. Nie ma żadnego tajnego przejścia za półkami, nie ma striptizerek.
No właśnie, rzeczywiście mówił coś o półkach.
Zaraz, zaraz. To jak to z wami jest?
Proszę bardzo, niech pan to weźmie. Bardzo pana proszę.
Co to ma być?
A
Żart jakiś? Ukryta kamera?
rzeczywiście, przepraszam, tak troszkę mało dokładam 100.
Musisz zdecydowanie wkroczyć i zrobić z gościem porządek.
No ale jak?
Sztuka retoryki.
Aha.
Niech pan to weźmie, bardzo pana proszę. I proszę nikomu nic nie mówić, dobrze?
Dobrze, skoro pan nalega, no. A teraz jak już nam pan zapłacił, to może złożymy zamówienie, dobrze?
Bardzo proszę, dla specjalnych gości na koszt firmy. Chwileczkę.
Reguła pierwsza. Traktuj go jak powietrze. Reguła druga. Porsche to tylko gadżet, który nic nie znaczy. Pod żadnym pozorem nie możesz pokazać, że samochód zrobił na tobie wrażenie.
Borys, o czym ty mówisz?
Dokładnie tak. Jak po kaczce.
Widzisz?
O. No, nawet miły lokal.
Borys, jakie Porsche?
Ty nie słyszałeś? Klaudek twierdzi, że podjechał Porszakiem, ale to nic takiego.
Ty, przecież ten typ mnie śledzi. Rano przyblokował mnie na parkingu, potem pytał o mnie w agencji, a teraz podrywa moją dziewczynę.
Działanie z premedytacją. Drań wszystko sobie zaplanował.
No ale dlaczego akurat ja? Ja nie mam pieniędzy, nie jestem nikim ważnym. Poza tym ta dziewczyna to też tak naprawdę nie była moja.
Gustaw, ten psychopata chce cię po prostu złamać. Ale z pomocą przyjaciół wyjdziesz z opresji zwycięską ręką. A teraz posłuchaj, bo powiem ci, co należy zrobić, żeby ten drań, ten zimnokrwisty bękart do końca życia żałował, że ukradł o jedną kobietę za dużo.
Klaudek, szykuj się. Idziemy zrobić z gościem porządek.
Tym kontrolerem spokojnie dostał 2 stówy łapówki i obiecał, że nie piśnie słówka.
To chyba nie jest kontroler.
No jak to? Na pewno jest. Wziął łapówkę.
Klaudek, jakby to ująć, ktoś sobie z ciebie zażartował. Taki żarcik za 200 złotych. Czujesz? Cześć.
Co ty tu robisz?
Pilnuję, żeby się nie spóźniła na urodziny do babci. No chyba, że to ten pan to jest twoja babcia.